Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Pet Simulator. A w dzisiejszym filmie, no to otwieramy to przejście i chcę się dowiedzieć, co tam jest, bo to tylko sto tysięcy diamentów w ogóle. Są jakieś takie serca. Już mam czterysta trzydzieści trzy tysiące. O, tutaj jest jakiś. To chyba jest lepszy pet. Kupmy go. Uuu, otwieranie jest fajne. Mam bardzo dużo petów, ale jak widzę, to, to, to nie jest taki, taki potężny pet. Dobra, wejdźmy sobie i otwórzmy to przejście teraz. To jest trochę już droższe, bo milion. Dobra, przechodzimy. Dobra, jesteśmy i... Ile tu jest osób? Tutaj jest sklep. No i tutaj są... Za diamenty pety. Szkoda, że takie drogie. Pozwiedzajmy troszeczkę. Od razu diamenciki sobie stąd weźmy. Podejdźmy tam do sklepu tego. Tutaj jak widzę, to w skrócie to po prostu za diamenty się kupuje, a ja tak diamentów bardzo dużo nie mam. Więc jaki jest problem? Okej. A niech będzie, kupmy. Stać nas. Więc niech będzie. No nie ma tu tak dużo rzeczy, co to jest? Okej. Wyjdźmy. Tutaj jest takie. Tu coś wyżej jest jeszcze. Chodźmy zobaczyć. No to to. Kolejne maszyny tu są. Tutaj jeszcze jest. Zobaczmy. dziewięćdziesiąt milionów. Do takiego peta, no jak dla mnie za bardzo nie warto, bo nawet tyle nie mamy. Mamy sześć milionów. Dobra, to raczej pewnie będzie właśnie bardzo, bardzo najkrótszy film z Pet Simulator. Tutaj jest jakiś za trzysta pet, ale... Ale co? Czemu? Pet, który kosztuje trzysta milionów.
Ja mogę? Ja mogę tu sprzedawać? Ja nie wiem. Dam tutaj takie rosowe. Nie wiem ile. Tutaj wszędzie jest za miliony. <laughs> Dobra, nie wiem. Jeden. No na pewno jednego to nie dam. Nie wiem. No niech będzie, żeby nie było. Też za milion. Dobra, stąd już wzięliśmy. No to raczej już nie ma tutaj nic do zrobienia. Daliśmy jakieś tam sobie pety. Ale to raczej będzie właśnie na tyle w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Pa.